Niezmiernie miło powitać Państwa na trzeciej już konferencji leczenia nerkozastępczego w Kępnie. Witam w swoim imieniu, Beata Andrzejewska, dyrektor szpitala w Kępnie. Wraz ze mną doktor Jakub Turek oraz doktor Jacek Sobolewski. Witamy Państwa w powiecie kępińskim, w mieście i gminie Kępno. Dlaczego w Kępnie? Szpital w Kępnie od wielu lat rozwija się nieustannie, intensywnie w dziedzinie leczenia pacjentów z chorobami nerek. Jako szpital w Kępnie od dwudziestu lat funkcjonuje u nas oddział nefrologiczny, od dwudziestu trzech lat stacja dializ,
Tak jest, do dwudziestu trzech.
którego, której założycielem był właśnie doktor Jacek Sobolewski. Funkcjonuje u nas także od wielu lat już poradnia nefrologiczna, realizujemy trzy programy lekowe, także przeznaczone dla tych pacjentów. A od roku nasze dziecko, wspólny, wspólne dzieło właśnie z doktorem Jakubem Turkiem i panią Izabelą Szwed. Pani Izo, witam serdecznie. Pierwsze w Polsce Centrum Dostępów Naczyniowych dla pacjentów dializowanych. Dlatego to Kępno staje się na mapie całego kraju bardzo ważnym ośrodkiem dla pacjentów ze schyłkową niewydolnością nerek i rzeczywiście pomagamy, pan doktor pomaga pacjentom z terenu całej Polski, w zasadzie może z wyjątkiem już dwóch województw, panie doktorze, czy chyba już dwóch, czy już wszystkich do nas docierają?
Chyba wszystkich.
Chyba już wszystkich, także już chyba. Dobrze.
Tak. Tematem przewodnim naszej dzisiejszej konferencji będzie od techniki do troski podejście dla, do pacjenta dializowanego. Także bardzo ważny temat ukierunkowany w kierunku naszych pacjentów, których leczymy.
Chciałam powitać gości honorowych dzisiejszej konferencji. Witamy serdecznie pana Artura Kosakiewicza, zastępca burmistrza miasta i gminy Kępno. Serdecznie witamy panią Helenę Małgorzatę Rokicką, kierownika delegatury Wielkopolskiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia. Witamy serdecznie pana profesora Rajmunda Michalskiego, profesora chemii w Instytucie Podstaw Inżynierii Środowiska Polskiej Akademii Nauk, prezesa Obywatelskiego Stowarzyszenia Moje Nerki, w którym społecznie wspiera pacjentów z chorobami nerek.
Witamy pana profesora Szymona Brzózka, dyrektor medyczny Dawida Polska, nefrolog i adiunkt pierwszej kliniki nefrologii i transplantologii w Ośrodku Dializ Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Witamy serdecznie.
Serdecznie witamy pana doktora Wojciecha Marcinkowskiego, dyrektora medycznego Fresenius Medical Care Polska. Również bardzo serdecznie witamy panią profesor Alicję Rydzewską-Wesołowską z drugiej Kliniki Nefrologii, Hipertensjologii i Chorób Wewnętrznych z Ośrodkiem Dializ Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Również witamy pana profesora Andrzeja Kutarskiego, profesora w Katedrze i Klinice Kardiologii Drugiego Wydziału Lekarskiego w Oddziale Angiologicznym Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Również bardzo serdecznie witamy pana profesora Dariusza Patrzałka z Kliniki Chirurgii Naczyniowej we Wrocławiu.
Serdecznie witamy wszystkich prelegentów i uczestników dzisiejszej konferencji. Szczególnie chciałabym powitać także pracowników S P Z O S w Kępnie. Witam Was wszystkich serdecznie. Szczególnie chciałabym powitać zastępcę dyrektora do spraw medycznych, pana doktora Zbigniewa Berę, pana ordynatora oddziału chirurgii od niedawna, pana doktora Wojciecha Żółtaszka i pielęgniarkę naczelną naszego szpitala, panią Małgorzatę Sierant. Witamy organizatora dzisiejszej konferencji, firmę Gradatim. Witamy oczywiście zaprzyjaźnione z nami media, które będą relacjonować dzisiejsze wydarzenia. Zapraszamy gości do zabrania głosu. Panie burmistrzu.